Wiadomości z Małopolski.
Ekscelencjo, najdostojniejszy księże arcybiskupie, metropolito krakowski, szanowny panie wojewodo, panowie generałowie, szanowne panie i szanowni panowie marszałkowie, drogie koleżanki i koledzy radni wojewódzcy, szanowny panie prezydencie Królewskiego Miasta Krakowa, wielce szanowni drodzy i mili państwo. Jak każe tradycja, na kilka dni przed świętami Bożego Narodzenia gromadzimy się, aby w czasie Małopolskiego Spotkania Opłatkowego przekazać sobie świąteczne życzenia, podsumować mijający rok, ale i wzmocnić poczucie tej szczególnej więzi, która łączy wszystkich mieszkańców Małopolski, a ma swoje źródło między innymi w bogactwie naszych regionalnych tradycji, we wspaniałej historii i inspirującej kulturze, w duchowym i religijnym dziedzictwie. Moi drodzy, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa przybyłych w gościnne progi Opery Krakowskiej. Witam przedstawicieli administracji rządowej, samorządowców. Witam reprezentantów świata nauki, edukacji, kultury, gospodarki. W sposób szczególny witam przedstawicieli korpusu konsularnego i rektorów szkół wyższych. Przy tej okazji też pragnę bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi Opery Krakowskiej wraz z jego współpracownikami za pomoc w organizacji tego naszego wspólnego spotkania z panem wojewodą. Szanowni Państwo, nasze małopolskie spotkanie opłatkowe jest zawsze w pewnym sensie także podsumowaniem roku, który powoli się kończy. 19 listopada minęło dokładnie 5 lat naszej wspólnej pracy dla Małopolski. Zarząd województwa w tym czasie, pozwólcie Państwo trochę statystyki, podjął ponad 10 900 uchwał. Przyjął 1035 projektów uchwał Sejmiku Województwa Małopolskiego.
Podjął 358 postanowień i rozpatrzył ponad 6500 różnego rodzaju informacji. To ogromna praca, którą wykonali nie tylko nasi urzędnicy. Często te dokumenty, te akty dotyczyły również państwa i często państwo uczestniczyliście w ich przygotowywaniu. Dlatego też to jest nasza wielka wspólna praca, którą wykonaliśmy na przełomie tych ostatnich 5 lat i za to też bardzo, bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Mijający rok obfitował w Małopolsce wiele znaczących wydarzeń o randze międzynarodowej. Trzecie Igrzyska Europejskie, Krynica Forum, drugi Europejski Kongres Sportu i Turystyki to bez wątpienia wydarzenia, które wzmocniły wizerunek i markę naszego regionu jako miejsca, gdzie z sukcesem potrafimy organizować zarówno wielkie imprezy sportowe, jak i spotkania, gdzie w międzynarodowym formacie prowadzi się pogłębione debaty o ważnych dla nas wszystkich zagadnieniach. Chcę dzisiaj bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, instytucjom, organizacjom, które zaangażowane były w przygotowywanie i przeprowadzenie tych wydarzeń. Ich udany przebieg, szczególnie jeśli chodzi o imprezę tak skomplikowaną logistycznie i organizacyjnie jak Igrzyska Europejskie, był możliwy tylko i wyłącznie dzięki znakomitej współpracy wielu partnerów, dzięki zaangażowaniu i profesjonalizmowi tych, którzy związani byli z tym projektem na każdym etapie jego przygotowań. Ale, Szanowni Państwo, szczególne słowa wdzięczności i uznania kieruję do wszystkich służb, dzięki którym możliwe było zapewnienie bezpieczeństwa uczestnikom wszystkich wielkich wydarzeń odbywających się w 2023 roku w naszym województwie. Żyjemy w czasach, kiedy sprawy bezpieczeństwa są niezwykle ważne. Tym bardziej więc trzeba docenić, że udało się je zapewnić uczestnikom zarówno trzecich Igrzysk Europejskich, jak i pozostałych dużych imprez odbywających się w Małopolsce.
I teraz krótka refleksja. Moi drodzy, kiedy przygotowywaliśmy, nie informując może szeroko wszystkich, bo to nie był dobry czas po to, żeby robić wielką promocję wielkiego wydarzenia sportowego, kiedy mieliśmy do czynienia z ogromną pandemią, która zabrała również ponad 9 tysięcy istnień małopolskich mieszkańców, czy też później ogromna fala nieznana do tej pory w historii naszego kraju uchodźców wojennych, to nie był dobry czas, żeby bardzo głośno wszystkimi możliwymi sposobami informować o tym, że my w tym czasie przygotowujemy się do tak olbrzymiego wydarzenia, największego wydarzenia w historii naszego kraju, jakim były trzecie Igrzyska Europejskie. Zresztą największe tego typu multidyscyplinarne wydarzenie też w Europie w 23 roku, w roku obecnym, ale i też na świecie. Dlatego też może nie było tak bardzo o nich wszędzie słychać, ale ważniejsze są inne dla nas rzeczy. Otóż, jak Państwo wiecie, zostały wykluczone dwie reprezentacje. Bardzo obawialiśmy się jakiejś kryzysowej sytuacji z tym związanej, a o to nie jest przecież trudno. Bogu dziękować, uniknęliśmy jakiegoś przykrego, przykrego zdarzenia, które by cieniem położyło się na tej ogromnej pracy, którą wszyscy, którzy uczestniczyli w realizacji tego projektu, wykonali. Ale też ustrzegliśmy się wszyscy, myślę, że opatrzność nam tutaj pomogła przed różnego rodzaju innymi prowokacjami. Nie było palonych flag, nie było malowanych dziwnych rysunków, nie było transparentów o charakterze takim, który cały świat nie akceptuje. Mało tego, szanowni państwo, 6,5 tysiąca sportowców, 29 dyscyplin, 253 konkurencje i obyło się bez ani jednej takiej kontuzji, która by wyeliminowała któregokolwiek ze sportowców z życia sportowego do końca życia. Drobne urazy były, ale to rzecz normalna w sporcie. Mało tego, nie otrzymaliśmy ani jednej skargi, ani jednego protestu na warunki, w jakich przyjęliśmy naszych wszystkich gości, czy też w jaki sposób przeprowadziliśmy konkurencję, biorąc pod uwagę pewne zasady ustalane przez międzynarodowe federacje. Mało tego, Zbadanych 2,5 tysiąca sportowców pod względem ewentualnego zastosowania jakiegokolwiek dopingu niedozwolonego. W ani jednym przypadku nie okazało się, że taki doping został zastosowany. To są wielkie wartości tego wydarzenia, których być może my nie doceniamy, ale przecież, szanowni państwo, w tej chwili niespokojnym świecie to tylko i wyłącznie chyba opatrzność nas ustrzegła przed tymi wszystkimi negatywnymi zjawiskami, które towarzyszą takim wydarzeniom. Pozwólcie Państwo, że też skorzystam z tej okazji i bardzo serdecznie podziękuję, bo jest z nami dzisiaj pan prezes dr Marcin Nowak, który zawiadywał spółką Igrzyska Europejskie 2023, za tą ogromną pracę, którą spółka wykonała. Szanowni Państwo, za kilka dni w naszych domach podczas wigilijnej wieczerzy przełamiemy się opłatkiem i zasiądziemy do stołów, by pojednać się przy tradycyjnych potrawach i wśród dźwięków kolęd. W tym szczególnym klimacie oczekiwania na święta Bożego Narodzenia proszę wszystkich Państwa o przyjęcie najserdeczniejszych życzeń, zdrowych, pełnych wzajemnej życzliwości, rodzinnych świąt. Życzenia kieruję też do wszystkich Małopolan, wierząc, że ta szczególna świąteczna symbolika, wyjątkowy nastrój i duchowe znaczenie świąt Narodzenia Pańskiego pozostaną z nami jak najdłużej, niosąc pojednanie, dając nadzieję, zostawiając w sercach miłość i uświadamiając, że ponad codzienne kłopoty i spory powinniśmy przekładać prawdziwą więź łączącą nas we wspólnocie rodzinnej, przyjacielskiej, ale także w tej szczególnej, wielkiej wspólnocie, jaką tworzymy my wszyscy, my Małopolanie. Niechaj także nadchodzący rok, rok 2024, przyniesie nam wszystkim jak najwięcej dobrych chwil. Niech będzie to owocny czas dla każdego z nas osobiście, dla naszych rodzin, ale także dla naszego regionu, dla Małopolski. Niech doświadczenia minionych kilku lat, pandemii koronawirusa i wielkiej akcji pomocy uchodźcom z Ukrainy, do której Małopolanie ruszyli z otwartymi sercami i ramionami, potwierdzając, że właśnie dobro jest w Małopolsce, będą dla nas nie tylko cennym źródłem doświadczeń, ale też zachętą i bodźcem do angażowania się w sprawy ważne dla Małopolski i jej mieszkańców. Moi drodzy, Kończąc, pragnę słowa szczerych życzeń skierować do pana wojewody. Panie wojewodo, życzę bardzo, bardzo rodzinnych, pięknych, spokojnych świąt, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Ale też, panie wojewodo, życzę wielu sił na realizację tych wszystkich zadań, które do wojewody należą w tym nadchodzącym roku. I liczę oczywiście na dobrą współpracę, nie inaczej jak było z pana poprzednikiem, panem posłem Łukaszem Kmitą. Służyliśmy Małopolsce akurat w takim okresie, gdzie wielkie zjawiska kryzysowe, można powiedzieć, towarzyszyły nam na co dzień, ale jakoś wspólnie, podkreślam słowo wspólnie, potrafiliśmy zawsze wytworzyć ogromną synergię i skutecznie bronić się nie tylko przed koronawirusem, ale również skutecznie organizować przyjmowanie takiej ogromnej fali uchodźców wojennych z Ukrainy. Dziękuję za to, panie wojewodo, i pana wszystkim współpracownikom. To był dla nas trudny czas, ale wydaje się, że jako cała wspólnota, bo dzisiaj na sali są szefowie wielu instytucji, samorządowców, którzy w tym trudnym czasie współdziałali bezpośrednio z nami, jak sądzę, w sposób skuteczny. Moi drodzy, w sposób szczególny chcę jeszcze w imieniu własnym i nas wszystkich podziękować za ogromne wsparcie duchowe, którego Ekscelencja ksiądz arcybiskup metropolita krakowski udziela nam wszystkim. Zapewniam Ekscelencję o naszej pamięci w modlitwie i o naszej wdzięczności za troskę, jaką otacza Ekscelencja bezcenne dziedzictwo swego poprzednika, świętego Jana Pawła II, patrona Małopolski. Księże arcybiskupie, błogosławionych świąt i opieki Bożej na cały 2024 rok. Drodzy Państwo, i jeszcze raz dziękuję za to, że tak licznie odpowiedzieliście Państwo na zaproszenie nasze wspólne z Panem Wojewodą do Opery Krakowskiej na nasze tradycyjne małopolskie spotkanie opłatkowe. Zanim za chwilę Nastąpi czas, kiedy będziemy mogli już indywidualnie złożyć sobie życzenia. Proszę, abyście w tym niezwykłym czasie oczekiwania na narodzenie Jezusa przekazali życzenia świąteczne także swoim rodzinom i współpracownikom. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i dobrego, spokojnego nowego roku 2024. Szczęść Boże!